Umówiliśmy się w taki sposób, że jak będę gotowy, to mam dać znać. Dałem znać, bo z panią Karoliną robiliśmy symulację zawodów alpejskiego Pucharu Świata i zaczęliśmy wspólnie komentować przed komputerem, korygować, oddychać, różne metody wypracowaliśmy sobie na to, żeby to względnie brzmiało, a było różnie. Czasami ten komentarz, jak sobie go odsłuchałem, to no, nie było to dobre. Wrzesień, październik, gór, Sylome, Jacku, jestem gotowy. Chcę to spróbować. Mam już wypracowane pewne schematy i ja czuję się gotowy. To wiesz co, to może, żeby było łatwiej dla ciebie, żebyś ty nie czuł stresu takiego wielkiego. Zawodnik zjedzie na metę, Witek będzie komentować, a ty na mecie podsumujesz w kilku słowach, jak zawodniczka czy zawodnik jechał.
Mhm. Czyli taka rola dwójki, jak my to mówimy w komentowaniu.
No, ale dwójki takiej, wiesz, dwójka jest mimo wszystko zawsze przy przejeździe.
Mhm.
A ja miałem być dwójką po przejeździe, po widowisku.
Mhm.
Kurczę, przecież ja się będę stresował przez minutę, że ja muszę coś mądrego powiedzieć na koniec i jeszcze muszę to zaplanować. Bym się tym zestresował i mogłoby wyjść dramatycznie. Powiedziałem to mojej neurologopedzie. Mówi, nie, ona mówi nie, nie możemy się zgodzić, no tak to nie działa. Przedyskutowaliśmy, to była merytoryczna dyskusja, która trwała pewnie za 40 minut. No i stwierdziliśmy, okej, masz to wszystko w swoich rękach.